David Bowie odleciał, Alan Rickman nie żyje i wiecie co? Naprawdę mi smutno, ale zaraz, coś majaczy tam na horyzoncie wśród śnieżnej zamieci. Czy to... Tak, to Tarantino i jego nowy film Nienawistna ósemka, o ja! Postarajmy się więc chociaż na chwilę zapomnieć o smutkach przemijania, usiądźmy spokojnie i ogrzejmy się najnowszym dziełem Quentina. Chociaż nie wiem, czy będzie się czym ogrzać, bo zostaniemy tu wrzuceni w sam środek Wyoming i śnieżnej zamieci, gdzie przyjdzie nam spędzić ponad trzy godziny z ósemką bohaterów przez większość seansu zamkniętych w jednym pomieszczeniu. Pomieszczeniu wypełnionym po brzegi napięciem i emocjami, a to głównie za sprawą legendarnych już dialogów autorstwa Tarantino, które jak zwykle są tu ostre jak brzytwa. Większość historii zostaje opowiedziana w słowach, których płynność urzeka, od kolejnych wymian zdań nakręcających spiralę nienawiści trudno oderwać uszy. Pomimo już ośmiu filmów na swoim koncie, Tarantino wciąż imponuje swoimi scenariopisarskimi umiejętnościami, obracając skąpą scenografię na swoją korzyść, tworząc poruszającą intrygę i prowadząc bohaterów w zupełnie zaskakujący sposób. Przy całej tej narracyjnej zabawie z oczekiwaniami nie zabrakło jednak także komentarza polityczno-społecznego. Quentin postanawia skondensować całą Amerykę do jednego pomieszczenia i opowiedzieć o jej podziałach czy bezpodstawnej nienawiści. Pojedynki na słowa przeplatają się tu oczywiście ze skrajnie brutalnymi pojedynkami na rewolwery, od których sami będziecie czuć się brudni od posoki. Patrząc na obsadę Hateful Eight trudno nie wstrzymać oddechu z ekscytacji. Po Django na ekran powraca Samuel L. Jackson i nie będę się nad nim rozwodził. Jest świetny, wszyscy wiedzieliśmy, że będzie i dobrze widzieć go ponownie na ekranie w znakomitej roli. Większą uwagę warto jednak poświęcić aktorskim zaskoczeniom. Po pierwsze Jennifer Jason Leigh, w tej chwili dosyć mało znana i nieco zapomniana aktorka, która w Nienawistnej ósemce zalicza fenomenalny występ, idealnie balansując na skraju charakteru swojej bohaterki i dodając jej mnóstwo niepokojąco, szaleńczo intrygującej energii. Po drugie Kurt Russell, nazwisko kultowe, ale ostatnio coraz rzadziej pojawiające się na ekranie, a szkoda, bo swoją ogromną, wąsatą postać gra zaskakująco subtelnie i świetnie radzi sobie z odkrywaniem tego, co siedzi w jej wnętrzu. Aż żałuję, że z całej tej aktorskiej śmietanki duży niedosyt pozostawiają Tim Roth, grający mimo że dobrze to zbyt odtwórczo w stosunku do Christopha Waltza z Django, i Michael Madsen, który przez większość seansu jedynie marszczy brwi. Znaczy spoko brwi, ale myślałem, że jego rola będzie miała coś więcej oprócz nich. A skoro jesteśmy już przy temacie niewykorzystanego potencjału, to w sumie trochę mi przykro, że Hateful Eight jest stosunkowo niewielkim powiewem świeżości. Świetnie składa do kupy kilka konwencji, bawi się nimi i przeplata, ale większość znana jest już Tarantino i jego widzom. Poza tym brakuje tu pewnego pierwiastka kultowości, które zdawały mi się mieć poprzednie filmy Quentina.
Albo jest za mały, bo odczuwam deficyt tekstów, które chciałbym cytować. Mimo to czarny, gorzki humor, groteska, wątpliwa, niejednoznaczna moralność, zrównanie definicji dobra i zła oraz trafny komentarz społeczny zupełnie mnie przekonują. Do tego aktorskie popisy, jak zwykle umiejętna zabawa konwencjami i oczekiwaniami widza oraz trzymająca za gardło intryga z kryminalnym posmakiem Agaty Christie. Nienawistna ósemka nie jest filmem idealnym, ale i tak trudno mi jej nie pokochać i mam nadzieję, że po seansie wy także obdarzycie ją miłością, bo jest za co. A nie wspominałem przecież jeszcze nawet o fantastycznej ścieżce dźwiękowej skomponowanej specjalnie na potrzeby Hateful Eight przez geniusza muzyki filmowej Ennio Morricone. A jeśli to dodatkowo was nie przekonuje, to ja już, ja, ja już nie wiem, czego wy jeszcze chcecie.
Well, well, well. Looks like Minnie's haberdashery is about to get cozy for the next few days.
Yes, it does.
Nawet nie macie pojęcia, jak bardzo nie lubiłem Creed'a jeszcze przed seansem. Słysząc pozytywne recenzje, zatykałem uszy, a widząc zwiastun widziałem jedynie tani, motywacyjny film bokserski usiany banałami. I to wcale nie tak, że nie lubię Rockiego, bo tak naprawdę nie widziałem żadnej z odsłon. Dlatego kiedy w końcu jakimś cudem wybrałem się na Narodziny Legendy, wszelkie sentymenty związane z serią były mi zupełnie obce. Ściana dystansu została jednak w końcu zburzona, bo następca kultowego już Rockiego o dziwo mnie poruszył. Nawet pomimo tej prostej fabuły o chłopaku, który chce walczyć, więc prosi dziadka, który był kiedyś najlepszym bokserem, by go trenował. A potem film mówi mi: hej, patrz stary, to przecież nie jest zwykły chłopak, to syn Apollo Creeda, tak, tego Apollo Creeda. A ten dziadek to nie jest zwykły dziadek, to słynny Rocky Balboa, twój ulubiony bokser. Właśnie ze względu na kompletny brak znajomości serii pozostawałem obojętny na takie uwagi, a z początku czułem się nieco niezręcznie i trudniej było mi poczuć bohaterów. Na całe szczęście zbyt banalny i ckliwy wstęp przechodzi w surowe kino, któremu świetnie wychodzi granie na ciszy, budowane dodatkowo długimi ujęciami. Zresztą cała reżyseria w ogóle, mimo że momentami trąci sztampą, wypada całkiem świeżo. Ale hej, to jest przecież film o boksie i mają być dobre walki. Nigdy bym się nie spodziewał, że to powiem, ale są. I to jak? Starcia na ringu to bez wątpienia najbardziej intensywne momenty filmu. Przede wszystkim świetnie nakręcone. Pierwsza profesjonalna walka rozegrana jest tutaj na jednym długim ujęciu, czyniącym ją mocnym i autentycznym doświadczeniem. Reżyser i operator robią bowiem wszystko, by utrzymać nas w samym centrum starcia. Byśmy czuli każdy zadany cios, przelaną kroplę krwi, uderzenie o posadzkę i ściekający po zawodnikach pot. Wszyscy jednak wiemy, że film nie może składać się tylko z walk bokserskich i jestem pewien, że gdyby nie fenomenalny Sylvester Stallone, segmenty dramatyczne nie trzymałyby się zbyt dobrze, bo poza walkami Creed to raczej prosta, a niekiedy wręcz banalna historia. Oprócz tytułowego bohatera granego przez Michaela B. Jordana, Rockiego i Tessy Thompson nie ma tu żadnej postaci. Cała reszta to tylko zwykłe fabularne marionetki, dodatkowo często przerysowane, szczególnie jeśli chodzi o przeciwników Creeda, będących jedynie zaciskającymi zęby mięśniakami, którzy zgniotą własną miazgę.
Ale potrafię i tak na to wszystko przymknąć oko za każdym razem, gdy na ekranie pojawia się Stallone. Nigdy bym się nie spodziewał, że ujrzę go w tak emocjonalnej, autoironicznej i subtelnej roli. Nie grał tu żadnego wielkiego boksera, a raczej wygasłą gwiazdę, rozmawiającą z nagrobkami, starającą się wieść przyzwoicie swoje smutne i samotne do bólu życie. Creed pomimo swojej nierównej historii, wielu banałów, przeciętnego soundtracku i braku bohaterów oprócz głównej trójki, okazuje się być dobrym filmem, a jeśli miałbym wybrać dwa szczególne powody dla polecenia go, to byłyby to właśnie bokserskie starcia i Sylvester Stallone. Bo o dziwo to produkcja niepozbawiona emocji i dystansu, która potrafiła poruszyć nawet takiego sceptyka i antyfana boksu jak ja. Mój czas na dzisiaj dobiegł końca. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeśli wam się podobało i koniecznie podzielcie się w komentarzach swoimi refleksjami na temat filmów czy samej recenzji, bo oczywiście jak zawsze jestem ciekaw, co sądzicie na ich temat. Ja spadam, cytując Rockiego, życie to walka, dobranoc.